Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii siódmej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się transportem mleka do mleczarni. Jak widzicie, trochę tego mleka mi się tutaj uzbierało w tej oborze dla krów. Jak widzicie, mamy tutaj ponad 63 tysiące litrów mleka. Natomiast jeśli chodzi o mleczarnię, no to mamy tutaj niecałe 15, no nieco ponad 15 tysięcy litrów, więc trzeba trochę tutaj uzupełnić ten zapas mleka. Więc akurat sobie tutaj trochę zawieziemy. Nie wiem, czy całość mleka zawieziemy, ze względu na to, że mam tą małą beczkę na mleko. No ale zobaczymy, o tu widzę, że niedługo rozmnożą się te krowy mięsne, więc tutaj będę miał cielaki, które później będę mógł sprzedać, jak trochę podrosną. Tutaj mam jeszcze takie cielaki, które mi się urodziły, to je też będę chciał sprzedać może za 2 albo 3 miesiące, jak trochę podrosną. A tu mamy jałówki, które chyba też niedługo będą miały kolejne cielaki i zaczną dawać mleko. No i tutaj są te dorosłe krowy. Więc okej, wsiadamy sobie do tego case'a. No i rozpoczniemy załadunek mleka. Akurat zdecydowałem, że wybiorę sobie tego case'a, no bo ja go zwykle wykorzystuję do takich mniej wymagających prac. No jest to bardzo fajny taki mały ciągnik, więc sobie dzisiaj z niego skorzystamy. No bo zazwyczaj go wykorzystuję właśnie do transportu mleka albo jakichś produktów lub na przykład do sianokosów, do przetrząsania trawy. No bo oczywiście do takich kosiarek czy do takiej prasy belującej jest on za mały i tutaj mogłoby mu brakować mocy. Ale do takich mniej wymagających prac jest to bardzo fajny ciągnik. O, tu jeszcze trochę siana jest, będę musiał to uzupełnić, jeszcze tam kiszonki trochę zostało. Pojedziemy sobie tędy obok moich uli, żeby sobie przejechać trochę na skróty. Tu jest też taki fajny wyjazd. O, widzę, że tutaj fajnie się krowy pasą w cieniu. No fajnie wygląda ta zagroda, co ile tych krów. O, tutaj też jest ich trochę. No teraz już mam całkiem spoko stado krów. W sumie zaraz zobaczymy, ile to ich dokładnie jest, bo tutaj trochę tych cielaków jest. 40 krów tutaj mam. Oczywiście w zagrodzie jest mniej, żeby gra lepiej chodziło, ale i tak fajnie to wygląda, jak trochę tych krów sobie już chodzi. No więc pojedziemy sobie tędy tutaj przez tą pasiekę. Tu jest 6 uli. Więc akurat jakiś fajny tam zysk dodatkowy z tego jest. No i tu mamy bramę i tu mamy taki większy wyjazd. Tam jest też taki drugi wjazd na gospodarstwo. Widzę, że policja tu jedzie. Jest taki drugi wjazd, który jest dość ciasny. A tutaj mamy dużo miejsca, więc możemy sobie na spokojnie tutaj wyjechać. Zobaczmy, czy jakiś samochód nie jedzie, ale na szczęście jest wolne, więc sobie pojedziemy. Możemy sobie tempomat odpalić. No i tu mam tą beczkę, co ma 8000 litrów pojemności. Akurat jakbym chciał jakąś większą beczkę, no to mógłby być problem, żeby się zmieścić. Ja mam nadzieję, że ten gość tu nie będzie jechał. Nie, na szczęście ta betoniarka pojechała tam dalej. Ale ten tu skręcił, <laughs> zobaczcie, jak on szybko skręcił. No i teraz pytanie, czy się zmieścimy jakoś. Okej, jakoś się tutaj zmieściliśmy. Zobaczmy, czy tutaj nic nie jedzie, tu jest wolne. No i tutaj też, więc sobie wjeżdżamy.
No więc tak jak mówiłem, niestety tutaj większa beczka, no mogłoby się za bardzo nie sprawdzić, ze względu na to, że jest dość ciasno na tej mapie. No chyba, żebym powycinał te żywopłoty wszystkie i tak dalej, pousuwał to ogrodzenie, ale to też daje fajny klimat tej mapie. No wiadomo, że można sobie przerobić w taki sposób, żeby na przykład pousuwać te żywopłoty albo przerobić je na takie z tych krzewów, które mamy tutaj obok, które nie mają kolizji. No bo oczywiście ten żywopłot tutaj po prawej, no to on ma kolizję. Tutaj te krzaki nie mają kolizji, ale dalej już jest żywopłot, jak widzicie, który ma kolizję i tu już nie przejadę dalej. Więc teoretycznie można to wymienić, podobnie jak ja to zrobiłem tam obok mojego pola, gdzie mam zboże zasiane i tam gdzie mam łąkę, no to tam sobie zrobiłem taki żywopłot, który nie ma kolizji z tych krzewów po prostu, no bo tam wyciąłem, przerobiłem sobie trochę tam, powiększyłem pole. No i tam jest żywopłot, który nie ma kolizji, ale tutaj na przykład takie mają kolizję. O, czy ja tutaj widziałem znajdźkę? Chyba tam jest znajdźka jakaś, zaraz zobaczymy. Tak, mamy znajdźkę, więc zawsze jakieś tam 1000 do przodu. O, tu jest chyba taki wózek namalowany, ciekawie to wygląda. W sumie ten kosz też tak śmiesznie wygląda, jak jest namalowany, że to nie jest jako po prostu, no, taki obiekt na mapie, tylko jest on namalowany, dość zabawnie to wygląda. Ale okej, jedziemy, już jesteśmy prawie na miejscu. No, ten mały case jest fajny, do takiego transportu jest wystarczający. Natomiast jeśli chodzi o Farminga 25, to widziałem, że na razie mają być chyba w podstawce 3 ciągniki marki Case oraz na przykład 3 New Hollanda, no i trochę mnie to zmartwiło, bo ja bardzo lubię te ciągniki. No ale twórcy coś podali informację chyba, że później w aktualizacjach mogą się pojawić jakieś kolejne albo jako mody. No bo ma być ten nowy Case Puma, ma być ten Magnum, którego mamy tu w 22, no i ten Quad Track, ten najnowszy. A szkoda, że na przykład nie ma tego Case'a Maxuma, który tutaj jest w kategorii małych ciągników, ale może będzie jako mod oficjalny, albo na przykład w jakiejś aktualizacji go dodadzą, to jest ten ciągnik. Też taki fajny mały traktor. Ja go miałem w serii drugiej na mapce amerykańskiej, no i pamiętam, że on tam dość długo był na moim gospodarstwie, no ale zobaczymy, może będzie w jakiejś aktualizacji albo jako modyfikacja. No tutaj też dużo ciągników jeszcze zostało dodane w aktualizacji. Te Valtry na przykład zostały dodane w aktualizacji, na początku były chyba tylko dwie może, nie pamiętam dokładnie. Albo mniej też Masejów kilka dodali w aktualizacji. Więc możliwe, że właśnie w aktualizacjach pojawią się kolejne ciągniki.
Oraz ogólnie maszyny też chyba ten Claas Xerion, z tego co pamiętam, <clears throat> też w dniu premiery nie był on dostępny w grze, tylko dopiero został w aktualizacji dodany. Ten New Holland CR1090 też został dodany później w aktualizacji. Te fajne prasy belujące od Fendta oraz od Masseya również zostały dodane w aktualizacji, więc pewnie w Farmingu 25 też będzie podobna rzecz. Też ciekawe, że na przykład ciągników JCB nie ma pokazanych w tej zakładce info na oficjalnej stronie. No ale może też pojawią się one w aktualizacji albo jako mody. A nawet jeśli twórcy nie wypuszczą ich jako mody, no to po prostu gracze stworzą mody na te ciągniki. Bo akurat te ciągniki marki JCB są bardzo fajne, można bardzo szybko transportować produkty za ich pomocą. Oj, chyba coś zahaczyłem. Ale okej, udało się wyjechać, więc jedziemy sobie. No więc zobaczymy, na razie tutaj jest dość sporo ciągników marki John Deere oraz Fendta. No zobaczymy, pewnie w aktualizacjach coś się pojawi. Jeśli chodzi o New Hollanda, to też mamy ten mały... A, zapomniałem, że tutaj mamy ruch lewostronny i pojechałem prawą stroną. No ale wracając do tego tematu, no to pewnie pojawią się jakieś ciągniki New Hollanda, czy w modach, czy w aktualizacjach, bo na razie będzie ten mały sadowniczy, z którego i tak raczej mało osób korzystało, no bo były lepsze ciągniki sadownicze, czy na przykład ten Landini albo Fendt. No a tak to będzie New Holland T7 oraz T8. Szkoda, że tej T6 nie będzie, którą mam tutaj na gospodarstwie, no bo jest to też bardzo fajny taki mały ciągnik. No ale zobaczymy, może będzie jako mod, albo jako na przykład maszyna w aktualizacji. Chociaż i tak w podstawce będzie dużo fajnych maszyn, czy na przykład będą te fajne ciągniki marki Deutz-Fahr. Widziałem, że ma być też taki starszy ciągnik. Będzie też taki mniejszy, no i te dwa, które są tutaj w podstawce. Ciekawe, czy będzie też seria dziewiąta. Fajnie w sumie jakby ten Deutz z serii dziewiątej powrócił, no bo on był w 17 oraz w 19. No i też jest to bardzo fajny, duży ciągnik. W sumie akurat jak to nagrywam, to jeszcze nie ma tej aktualizacji tych maszyn, ale może być, że akurat jak opublikuję ten film, no to już będzie aktualizacja maszyn kolejna na oficjalnej stronie i może on zostanie dodany. Ciekawe, czy to się zmieszczę? Chyba się zmieszczę, jest to mały ciągnik, więc na spokojnie tutaj się zmieściłem. No fajnie, że też powrócił ciągnik marki Same, chociaż z tego co widziałem jest on bliźniaczy do tego Deutza małego. No bo marka Same należy do koncernu razem z Deutzem i Lamborghini chyba produkują ciągniki. W sumie ciekawe, czy będzie ciągnik Lamborghini, no bo w 17 był, w 15 też był, chyba w 13 był też taki ciągnik, w 19 nie pamiętam, chyba już nie było, albo był może. Nie, w 19 chyba nie było już ciągnika Lamborghini. No ale był w 13, był w 15 i w 17, więc ciekawe, czy tutaj w 25 powróci ta marka do podstawki gry.
No zobaczymy, jeszcze trochę zostało, więc poczekamy na tę aktualizację maszyn na oficjalnej stronie. O, znowu coś zahaczyłem, o to a nie, o znak chyba zahaczyłem. Jednak mogłem trochę większy łuk tutaj wziąć, ale okej, wyjedziemy sobie w ten sposób. A, tu chyba jakieś zboże rośnie po lewej, zobaczmy, co tu jest. A, rzepak, ale tutaj fajno ma taką ciemniejszą teksturę. Właśnie na tej mapie niektóre rośliny mają trochę inną teksturę. Na przykład taki rzepak czy pszenica są ciemniejsze. No i to moim zdaniem fajnie wygląda, że te uprawy są takie ciemniejsze, fajne. Też kukurydza to fajnie wygląda, ale widziałem, że w 25 ta kukurydza ma mieć taką lepszą, ciemniejszą teksturę. Taką ciemnozieloną, ma to bardzo fajnie wyglądać. No bo tu niestety ta kukurydza jest moim zdaniem trochę za jasna, tak wygląda, jakby trochę tutaj, no, była słabo nawieziona. No, w sumie teraz możemy sobie tempomat odpalić, mamy taką prostą drogę, więc sobie odpalimy. No i znowu tutaj zawieziemy kolejny transport, ale widzę, że tego całego mleka nie przewiozę na tym odcinku, no bo jednak trochę to zajmuje. Więc może jeszcze jeden albo dwa transporty sobie zrobimy. No a resztę pewnie sobie przewiozę poza odcinkiem. No ale coś czuję, że gdybym wziął tą dużą beczkę, która ma 32 tysiące litrów pojemności, no to pewnie bym się zablokował na pierwszym lepszym gdzieś zakręcie albo wyjeździe. W sumie nawet nie wiem, czy bym z gospodarstwa wyjechał z taką dużą beczką. No myślę, że sobie jeszcze jeden transport zrobimy i resztę zawiozę poza odcinkiem. To akurat praktycznie połowę tego mleka sobie przywiozę. Zobaczmy, jak to wygląda. No, jeszcze pewnie jeden transport, to niecała połowa mleka będzie. A tu już mamy trochę więcej tego mleka w mleczarni. No to wrócimy sobie na gospodarstwo po kolejny transport.
No, jeśli chodzi o kolejny odcinek, to może zrobimy sobie jakieś sianokosy. <clears throat> Albo ewentualnie żniwa, jeszcze zobaczę. W sumie jeszcze niewiele tych odcinków zostało do premiery kolejnego farminga, więc... No jeszcze zobaczymy, co zrobimy. Może jakieś sianokosy, albo też żniwa, no i później pewnie będzie podsumowanie. Widzieliście, jak ten ciągnik tu wypadł z tego zakrętu? To niektóre samochody czy ciągniki tutaj dość szybko jeżdżą po tych drogach. Ale tak jak mówiłem, będą może sianokosy albo żniwa, no i później podsumowanie tej serii. Chociaż myślę, że gdybym wcześniej zaczął tą serię, to mógłbym bardziej rozbudować moje gospodarstwo. Ale i tak fajnie udało się tutaj pobawić trochę z tą hodowlą krów. Trochę tutaj się pobawiłem w takie sianokosy. Okej, ciekawe gdzie on pojedzie, czy będzie tutaj skręcał? Nie, jedzie prosto. A nie, tędy sobie pojechał, tylko tak sobie dziwnie zwolnił, myślałem, że będzie skręcał, ale okej, to my sobie pojedziemy tutaj na nasze gospodarstwo. Ale tak jak mówię, gdybym tę serię dłużej prowadził, to pewnie bym trochę bardziej to rozwinął, bym przerobił trochę, na przykład kupiłbym sobie kilka łąk i zrobiłbym jakieś większe pole do uprawy zbóż. Może też pobawiłbym się w hodowlę świń. No i może ewentualnie jakieś większe przetwórstwo trochę. Może też jakaś biogazownia, patrząc na to, ile tutaj jest trawy i ile można robić kiszonki, no to mogłem też się pobawić w biogazownię, tylko że biogazownia jest dość droga. No i też patrząc, ile jeszcze tej gnojówki te krowy produkują, no to też można było się zająć przetwórstwem tego w biogazowni. Ale okej, zrobimy sobie jeszcze jeden transport. Zawieziemy to mleko, no a resztę sobie poza odcinkiem zawiozę. No w kolejnym filmie albo sianokosy, albo żniwa. Jeszcze sobie zobaczę. Zobaczę też, ile filmów zostało do premiery Farminga 25, to ewentualnie sobie sianokosy zrobię poza odcinkiem, a na odcinku zrobimy żniwa. No bo jednak sianokosy dość często tutaj były, też nawet niedawno kosiłem koniczynę na siano. No a żniw tutaj mniej było, chyba dwa razy robiłem żniwa tutaj w tej serii. Raz to był groszek, a raz to był len chyba. Tak, tutaj był groszek i len. No a teraz jeszcze mamy żyto, które będzie gotowe do zbioru niedługo. No ale w sumie tak dobrze, że ta mleczarnia jest <clears throat> dość blisko mojego gospodarstwa, że nie muszę aż tak daleko jeździć z mlekiem. <clears throat> Dobrze, że to nie jest na drugim końcu mapy, no bo jednak tutaj ten transport trochę czasu zajmuje, patrząc na to, że mogę wozić 8000 litrów naraz.
O, widzę, że taka cysterna na mleko jedzie sobie <clears throat> tą drogą. Oj, patrz, jak on szybko jechał, prawie by we mnie uderzył, tylko te pojazdy niektóre większe mają taką dziwną kolizję, że na przykład część takiego pojazdu jest przenikalna. No więc zawieziemy sobie to mleko. No a resztę tutaj dostarczę poza odcinkiem. No więc dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.